Cześć, witajcie na kanale o Chinach. Ja się nazywam Konrad Smuniewski i w końcu zaczynam nadawać, dlatego że w końcu jestem w Chinach, to znaczy na Tajwanie, czyli też w Chinach. Nie będę tutaj zagłębiał się w to, przynajmniej w tym programie, a może w ogóle, czym jest Tajwan, ponieważ to zależy od punktu siedzenia, zależy punkt widzenia. Dla Chin kontynentalnych czym innym jest Tajwan, dla Chińczyków na Tajwanie czym innym jest Tajwan, dla Tajwańczyków na Tajwanie czym innym jest Tajwan. W prawie międzynarodowym Polska nie uznaje Tajwanu jako państwo, więc nie będę o tym mówił jakby z mojej perspektywy, jak to wygląda, ponieważ ja mam jakąś swoją opinię na ten temat, ale ta opinia też zależy od tego jakby, no bo gdybym był Chińczykiem, to bym co innego uważał, gdybym był Tajwańczykiem, co innego bym uważał, a jestem Polakiem i zgodnie z polskim prawem po prostu uważam, że no, Tajwan to Tajwan, co tu dużo mówić. Przyleciałem 3 dni temu, więc nagrywam to trochę z opóźnieniem, ponieważ zaraz będziecie pierwszy odcinek oglądali, do którego zaraz też nagram jakieś intro. Jakby już z pewnej perspektywy czasu, tak, to będzie się działo 4 dni później, a że będzie działo się 4 dni później, no to jakby moje odpowiedzi na wasze komentarze będą już z jakiejś perspektywy, tak? Te nagrania, które będą się ukazywały, a przede wszystkim pierwsze, no będzie zawierało element pewnej spontaniczności, takiej oceny z perspektywy osoby, która wiele nie wie o Tajwanie, bo trzeba tutaj rozróżnić moją wiedzę na temat Chin i Tajwanu, Chin kontynentalnych w sensie, ponieważ ja studiowałem online w Chinach, studiowałem biznes chiński, studia wschodnie i przeczytałem kilkadziesiąt książek o Chinach, no to tam naprawdę jest niewiele o samym Tajwanie, ponieważ to z perspektywy Chin kontynentalnych jest to ich tylko zbuntowany region. Natomiast no, oczywiście mam jakąś wiedzę na temat Tajwanu ogólną, tak? Czasy kolonizacji, czasy okupacji japońskiej i teraz polityka, znaczy później też Chiang Kai-sheka polityka, tak? Jak to wszystko wyglądało, jak to teraz wygląda, bo już trochę się dowiedziałem. I głównie no, znam się na tym, co się dzieje w Chinach kontynentalnych, czyli w Chińskiej Republice Ludowej. Natomiast tutaj dopiero dowiaduję się nawet tych podstawowych rzeczy administracyjnych, tak? No jakby, co jest śmieszne, przedwczoraj też polska delegacja była w Tajpej, więc obejrzałem sobie, co tam rozmawiali. Natomiast o tym będę mówił na innym kanale. Polityczne kwestie, takie typowo, typowo polityczne, raczej będę poruszał na innych kanałach. A tutaj będę mówił typowo o Chinach, o Tajwanie, o tej kulturze, cywilizacji itd., itd. Natomiast jeżeli będą kwestie polityczne, takie typowo polityczne dotyczące Tajwanu i Chin, to też nie omieszkam o tym wspomnieć, bo to jest jakiś nieodzowny element tego, co tutaj się dzieje i na pewno to jest ważne też dla Was, dla osób, które chcą wiedzieć, co się dzieje na Tajwanie, co się dzieje pomiędzy Tajwanem a Chinami, czy będzie wojna, czy nie będzie wojny, czy będzie zjednoczenie pokojowe, czy nie, czy w ogóle do niczego nie dojdzie.
O tym będziemy również rozmawiać. Jakby moje wykształcenie gdzieś pozwala na wypowiadanie się na te tematy z perspektywy osoby, która coś tam wie. Mój język chiński nie jest jakiś super ze względu na to, że ja nigdy w Chinach nie byłem, dopiero teraz jestem. No jeszcze powiem jedno zdanie, no z perspektywy Tajwanu i Chin są jedne Chiny, więc mogę powiedzieć, że jestem w Chinach. Język chiński będę doskonalił, tutaj również, jak tylko znajdę pracę i zakwaterowanie. Dzisiaj albo jutro będę miał już zakwaterowanie. To nie śpię na ulicy, żeby nie było, śpię w hostelu, więc to nie ma problemu żadnego. <laughs> Natomiast szukam czegoś po prostu na dłuższą metę, czegoś swojego, a nie ciasnego pokoiku za dużą cenę, no bo jak wiemy, no hostel to nie jest miejsce, gdzie się mieszka dłużej niż tydzień lub dwa. No, hostel wynajmuje się, czy hotel, jak przyjeżdża się na chwilę, pozwiedzać czy coś. Natomiast ja przyjechałem tutaj z kilkoma misjami, że tak powiem. Dostałem wizę, która upoważnia mnie do przebywania rok, jeżeli ją przedłużę. Na razie ją wykupiłem na 3 miesiące, to znaczy na tyle mam ubezpieczenie, na tyle mam bilet, żeby polecieć do Hongkongu później. A po co tutaj przyleciałem? A, moja wiza to jest wiza Working Holiday, czyli zwiedzam, pracuję, wynajmuję mieszkanie, uczę się języka, mogę praktycznie wszystko, więc bardzo fajnie to wygląda. No i co? No i co będę robił? Będę na pewno, jak wynajmę tylko pokój w mieszkaniu, to... A, wycieczka szkolna. Jak tylko wynajmę pokój, to będę pracował. Jeszcze nie wiem gdzie, ponieważ najpierw pokój, potem praca. I jak już będę wiedział, no, gdzie będę mieszkał, no to będę blisko szukał pracy, żeby nie dojeżdżać nie wiadomo jak długo. Co dalej? Na pewno jak już wszystko unormuje się i będę znał godziny, w których śpię, w których pracuję, to wtedy będę szukał kursu języka chińskiego. No i tu pojawia się kolejny problem. Tutaj trochę inaczej się mówi, to znaczy jest zupełnie inny akcent. Na przykład w Chinach kontynentalnych powie się budżydao, a tutaj powie się budzydao. No i samo to wymawianie na tym poziomie znajomości języka jest bardzo trudne, bo to tak jakbym ja się trochę pouczył polskiego będąc na Podlasiu, a potem pojechał w góry i mówiliby mi gdzieś tam, prawda, górole, czy tam na Śląsk bym pojechał i śląską godką by mi mówili, no to bym nic nie rozumiał. Znaczy dobra, no trochę bym rozumiał, tak jak tutaj rozumiem dość sporo i oni rozumieją, jak ja do nich mówię, rzadziej ja rozumiem, jak oni mówią do mnie. Bo mój język też nie pozwala na to, żebym rozmawiał swobodnie na każdy temat. Coś kupić, coś sprzedać, to potrafię, porozmawiać o pogodzie, jakieś takie podstawowe rzeczy, bardziej zaawansowane, ale to w niektórych naprawdę specyficznych tematach, więc na pewno przyda mi się ten kurs. No ale jeszcze kolejny mankament. Tutaj nie było reformy języka pisanego. W Chinach kontynentalnych była reforma, więc tutaj są tradycyjne znaki, które są o wiele trudniejsze, bo jest dużo więcej kresek. Czasem to jest ułatwienie, ponieważ bardziej te znaki przypominają na przykład te zwierzęta, które opisują, prawda, i tak dalej. Natomiast uproszczony często pozbawił się takiego właśnie wyrazu typowo pokazującego też coś, co ten znak przedstawia, tak? Czy zbiór znaków. Tutaj nie będę opowiadał o języku. Jeśli trochę się jeszcze poduczę, to myślę, że nagram albo po prostu nagram za jakiś czas dla Was program na temat języka chińskiego z mojej perspektywy. Zachęcam do obserwowania TikToku, tam postarałem się w 30 kilka sekund to omówić, ale to jest zbyt mało, żeby precyzyjnie określić, czym jest język chiński, czy jest trudny, czy nie jest trudny i tak dalej, jakie są tony, czy one są trudne. No trochę uproszczeń tam użyłem, natomiast zachęcam do obserwowania kanału na TikToku o Chinach. No i tak, no i dzisiaj trochę pochodziłem znowu przez ostatnie 2,5 dnia, bo mamy trzeci dzień, ale połowę. Zrobiłem ponad 20 km, więc coś tam już zwiedziłem i zapraszam Was do pierwszego nagrania. Jeszcze zachęcę do tego, żebyście, no bo w innych programach będę to mówił na początku, natomiast tutaj powiem, jeżeli chcecie, jeżeli widzicie w tym sens, wspierajcie mnie na Patronite. Dla każdego z patronów przygotuję konkretny prezent, to znaczy już znalazłem coś, co będę Wam wysyłał. Na przykład pocztówkę, ale pokażę to dopiero w drugim odcinku chyba, a może w pierwszym, jaka to jest pocztówka, jaka fajna, bo to nie jest zwykła pocztówka, tylko coś, z czego można coś zrobić. Dla tych, którzy będą mnie wspierali regularnie większymi kwotami, no to z chęcią się odwdzięczę i będę wysyłał paczki także ciekawych rzeczy stąd, czy z Chin kontynentalnych, jak tylko wjadę, a być może i z Hongkongu, jak tam posiedzę trochę dłużej. Testuję teraz rzeczy różne, przeróżne. Mam coś tutaj ze sobą. Nie wiem, coś takiego kupiłem, więc będę na pewno testował. I co? I tutaj pan mi pokazał, że nie chce być nagrywany, ale ja go nie nagrywam, <laughs> jakby nagrywam siebie. No i co? No i będę testował różne rzeczy. Też jeżeli komuś coś się spodoba, nie ma problemu, żebym to wysłał. Tak, jakby jestem otwarty na to, żeby dzielić się z wami Tajwanem, dlatego że nie ma wielu kwestii poruszonych o Tajwanie po polsku. Po angielsku jest trochę więcej, ale na pewno gdzieś tam tę lukę moje nagrania, mam nadzieję, że wypełnią. Także na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach, o dzwoneczku, żeby Wam przypominał o tym, że będą kolejne nagrania. To jest nagranie wprowadzające i mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że obejrzeliście do końca. Jeżeli ktoś obejrzał do końca, to proszę o komentarz. Pozdrowienia z Polski. No chyba że ktoś jest skądinąd, to pozdrowienia z i niech wpisze nazwę miejscowości bądź kraju. Trzymajcie się, do zobaczenia.